Witajcie kochani. Ja właśnie wróciłam z wywiadu w Pytaniu na śniadanie i w tym momencie postanowiłam nagrać dla Was filmik o tym, jak wyglądał ten wyjazd, jak to wyglądało za kulisami. Także nagrywam ten filmik we wtorek, pomimo że pewnie wrzucę Wam go zwyczajowo na kanał w piątek, także się nie zdziwcie. Poza tym chciałam wykorzystać to, że mam ładny makijaż, który mi się bardzo podoba. Został zrobiony przez profesjonalistów, w związku z tym, żeby go sobie zostawić na wieczną pamiątkę na tym kanale, kręcę materiał dzisiaj. I słuchajcie, jazda do telewizji to jest zawsze przygoda. Nie jest to mój pierwszy wyjazd, to był już chyba trzeci albo czwarty. Tak, bo pierwszy raz byłam w telewizji Opole, kiedy to promowałam film Dwubiegunowi razem z Asią. Potem na pewno byłam dwa razy w telewizji ABC i wydaje mi się, że jeszcze raz w którymś momencie, ale już teraz nie pamiętam. Także w każdym razie nie jest to moje pierwsze wydarzenie telewizyjne ani radiowe. Natomiast w telewizji, kiedy pierwszy raz byłam właśnie w Opolu, to wszystko działo się tak na szybko i tak na dziko, że tak naprawdę w sumie nie udało nam się załapać na wizaż i malowałyśmy się, słuchajcie, przy takim lustrze w ogóle przy szafie, <laughs> bo no po prostu nie zdążyłyśmy się załapać na ten profesjonalny makijaż. Natomiast w telewizji polskiej wszystko jest profeska. Są bardzo mili ludzie, bardzo te panie są fajne, robią bardzo profesjonalny make-up, naprawdę można się poczuć jak gwiazda. No i oczywiście trzeba być dużo wcześniej. No i tutaj jakby się nam dzisiaj średnio spięło, bo jechałam oczywiście z moim partnerem, bo ja nie lubię jeździć w trasy sama samochodem. I wyjechaliśmy wcześniej rano, bo moje wejście było o 10:31, więc miałam być o 9:30 na miejscu. No ale GPS pokazuje trasę, pokazuje teoretycznie korki, ale są one wyłącznie teoretyczne. Natomiast w praktyce okazały się one być dużo większe i jeszcze ja zupełnie niepomna tej sytuacji, a wymyśliłam sobie, że chcę podjechać do Burger Kinga na chwilę po kawę i kanapkę. No i tak też uczyniłam. Czekaliśmy chwilę, bo oni zawsze te roślinne to tam dłużej, nie wiem, wygrzebują, grzeją, robią dopiero i to zawsze trochę dłużej trwa.
No i okazało się, że przed Warszawą ten korek był dużo, dużo, dużo wcześniej niż myśleliśmy, że będzie. Ja oczywiście się spięłam, byłam zestresowana już w pioruny, nie? Bo tak jakby, wiecie, wystąpienie swoją drogą, zawsze się zastanawia człowiek, czy na pewno uda mu się te zdania ładnie zbudować. Niby to nie jest temat, na który ja nic nie wiem, nie? To nie jest tak, że nawet idę do teleturnieju i nie wiem, jakie będą pytania. Zważywszy, że tutaj na przykład było super w ogóle, bo dziewczyny mi podesłały pytania, to znaczy w sensie zagadnienia, które będą poruszane. I zresztą, prawdę mówiąc, jak się dowiedziałam, to zostałam zaproszona po tym, jak jakby tam w telewizji zauważyli artykuł na Onecie, który się pojawił, wam też podlinkowałam. Dzięki właśnie uprzejmości autorki artykułu z Dramedonetu udało się załapać na Onet, udało się załapać dzięki temu do pytania na śniadanie. Więc jakby tam były nawet odnośniki do określonych fragmentów tego artykułu, więc wiedziałam, o czym będziemy rozmawiać. Dowiedziałam się, że będę z panią Mają Herman, znaną celebrytką, psychiatrką. I moim zdaniem super, że jest celebrytką i wiem, że ileś osób tam się do niej o to przywala strasznie, że się lansuje, ale ja uważam, że to jest bardzo fajnie, że właśnie psychiatra jest medialny, że mówi od strony swojej, no bo ja tu opowiadam wam od strony pacjenta, natomiast ona może się wypowiedzieć od strony profesjonalisty, diagnosty, ale też osoby, która wie, jak to jest po tej drugiej stronie, nie? Jakie są problemy, z czym oni się mierzą, więc tak naprawdę myślę, że właśnie to super, że to jest jakoś tam medialne i myślę, że im więcej osób mówi o w ogóle o zdrowiu psychicznym, tym lepiej, także to jest super. I zresztą Maję też od dawna śledzę, jej kibicuję, więc dla mnie to też było super, że mogłam się dzisiaj z nią spotkać. Byłam bardzo ciekawa, jaką jest osobą. Więc jakby samo to było dla mnie takie trochę stresujące, no a trzeba było dojechać na czas. No i oczywiście ten moment, w którym czułam się tak strasznie głupio i wystraszona, że ja muszę napisać tam dziewczynom, że się spóźnię. I to spóźnienie to było 20 minut, tak w sensie dużo. Nie? Dużo. Jeszcze oczywiście na estakadzie pomyliliśmy zjazdy, więc no właśnie. Przyjechaliśmy mocno spóźnieni, na szczęście, no to tak, na szczęście się wszystko spięło jeszcze, ale już na szybko był makijaż, już przyszedł mnie chłopak wywoływać, że już za moment wchodzimy na wizję, a jeszcze włosów nie miałam zrobionych. I to był moment, kiedy spięłam się drugi raz, bo jak już przyjechaliśmy i udało się nam stanąć gdzieś na tym parkingu zarąbanym potąd, W ogóle takim, wiecie, na zakazie, no ale to się wytnie, nie? <laughs> To się wytnie. Jak już udało mi się tam usiąść przy tym makijażu, to już po prostu czułam się jak gwiazda, jak po prostu, wiecie. Co prawda nie udało mi się złapać na garderobę, więc przebierałam się w kiblu, ale to jakby najmniejszy problem, bo mówię, no trochę przyjechałam po prostu spóźniona, moja wina. Także przebrałam się na szybko i siedziałam już, mówię, jakie to jest miłe, nie? Wszyscy koło was skaczą, tu pani maluje, tu robi coś i to naprawdę jest takie przyjemne i jeszcze potem jak się otwiera oczy i ten efekt wow, że naprawdę wygląda się tak super. Ja nie umiem sobie zrobić ładnego makijażu, a pani po prostu, jak widzicie, to bosko jej wyszło. Od razu człowiek się czuje taki piękny. No ale był moment tej spiny, kiedy się okazało, że ja tu jeszcze włosy. No ale dobra, zdążyliśmy z tymi włosami, słuchajcie, ja biegłam na szpilkach przez korytarz za tym panem, żeby zdążyć, no bo trzeba było jeszcze podpiąć te wszystkie gadżety dookoła. No i siup na tą kanapę, nie? Tak się mówię, Boże, jak ja mam te nogi ułożyć, bo ja nie wiem, z której kamery będzie, a gdzie ja mam te nogi, nie? Zdążyłyśmy na szybko jeszcze wymienić z Mają uprzejmości, przedstawić się, dojść do tego, że w sumie to obie już się trochę znamy z mediów, w sensie śledzimy siebie nawzajem i w ogóle. Także poczułam się taka ekscytacja, którą zresztą po mnie widać, takie wow, wow, nie? I w zasadzie taka fajna, mądra babka mówi o mnie, że moje materiały są spoko i że robię dobrą robotę i że ona w ogóle jest jakby, nie? Jak mi się miło zrobiło w ogóle. W ogóle mi się zrobiło tak niesamowicie miło, bo to jest super fajne, kiedy ktoś, kogo szanujecie i uważacie, że jest naprawdę sensowny, mówi o was, że was docenia, nie? W jakiś sposób, że uważa, że jesteście spoko. Jakie naprawdę to było bardzo, bardzo miłe i bardzo fajne. I tak sobie pomyślałam, ja mówię, kurde, bałam się, że w ogóle przy niej wypadnę fatalnie, nie? Bo na zasadzie ładna, mądra kobieta. Wiecie, to jest tak, że przy niektórych osobach jest łatwo brylować, ale kiedy widzicie kogoś, kto sam z siebie jest charyzmatyczny, właśnie bardzo atrakcyjny i bardzo taki inteligentny, no to tak się martwicie, że wypadniecie jak taka blada popłuczyna. No ale tak w sumie poczułam się naprawdę przy niej mega komfortowo, co też było bardzo fajne i myślę, że tak swoją drogą od strony profesjonalnej psychiatra dobrze, jeśli takie odczucie daje drugiej osobie. Miałyśmy tego czasu mniej niż myślałam, że będziemy miały. Miałyśmy wypisanych więcej zagadnień niż udało się nam poruszyć. Bo na przykład ja jeszcze się miałam wypowiadać na temat tego, w jaki sposób pomagam innym. A już nie wiem, czy przez to, że za długo obie gadałyśmy, czy przez coś, w każdym razie no już się nie spięło czasowo, więc tylko tyle powiedziałyśmy, ile się nam udało powiedzieć.
Wydaje mi się, bo tego nie oglądałam póki co, może komuś się udało nagrać. Jeśli komuś się udało nagrać albo ma linka, to wrzucajcie w komentarz. Ale wydaje mi się, że poszło spoko. Jakby ja jestem zadowolona. Myślę, że jeszcze będę wrzucała zdjęcie. Zrobiłam sobie zdjęcie z Mają. I nie ogólnie bardzo fajnie. Potem sobie pocykałam fotki na ściance. Nagrałam dla was tego mikro, właściwie live'a, no filmik mały, shorta. I też powrzucałam. Także taka jestem dzisiaj jeszcze, wiecie, i jest to fajne, że jakby adrenalina zrobiła swoje i jestem bez hydroksyzyny i w ogóle. Wczoraj miałam taki zjazd, że się martwiłam, jak ja dzisiaj dam radę. Wczoraj udało mi się cyknąć jeden coaching, a po nim musiałam odwołać pozostałe spotkania. Po prostu byłam w takim stanie, że ja ledwo kojarzyłam, co się ze mną dzieje. Ja ledwo dobrnęłam do końca tego jednego coachingu i czułam, że zaraz odpłynę. I że w zasadzie to powinnam już w połowie powiedzieć, że sorry, ale nie, ale mówię nie, doczołgam się, dam radę jeszcze jakoś, dam radę. I tak naprawdę no, zależało mi na tym, żeby dokończyć, nie? Bo jeszcze akurat dziewczyna była po prostu w trudnym momencie, w którym myślę, że potrzebowała tego wsparcia, żeby po prostu choćby pobyć razem, więc no, a że zależy mi na ludziach, z którymi pracuję, więc no jakby gdzieś tam dźwignęłam, ale poza tym byłam wczoraj wyłączona totalnie. I bałam się, że dzisiaj będzie to samo, zwłaszcza że nocy nie miałam za dobrej, ale dzisiaj jest spoko. Mówię, myślę, że też na takim powerze, na którym albo dzisiaj jestem właśnie ze względu na adrenalinę, albo też dlatego, że w ogóle jestem teraz w takim stanie nieco podniesionym. To, że wczoraj było źle, myślę, było efektem tego, że zapomniałam wziąć jednej dawki leków i akurat to była dawka ze wszystkimi antydepresantami, więc myślę, że dlatego mogło mnie tam trochę przymulić. No, także było fajnie, jestem bardzo zadowolona. Na powrocie zrobiłam sobie przyjemność i wzięłam sobie z maczka lody z polewą karmelową. I przyjechałam tutaj, stwierdziłam, że właśnie nagram wam filmik, żeby się makijaż nie zmarnował. <laughs> No bo faktycznie, no co zrobić z tym makijażem?
Jak się już wyjdzie stamtąd. No wiecie, to jest takie, że właściwie no co, położyć się? Nie wiem, no teraz należałoby się gdzieś wylansować z tym makijażem, żeby no właśnie on się tak nie zmarnował. No to ja stwierdziłam, że wylansuję się, nagrywając wam filmik. Właśnie opowiadając, jak to wygląda. Wiem, że dzisiaj jestem może trochę chaotyczna, ale no, ale myślę, że taki przekaz na żywo z emocjami też jest spoko. Tak przynajmniej mi się wydaje. Najważniejsze jest to, że o chadzie mówi się coraz więcej. A i co jeszcze Wam chciałam powiedzieć. Ogólnie to jest w ogóle super, bo tam jak idziecie, to zazwyczaj Was pytają tam właśnie wizażysta, fryzjer po kolei, typu a no z czym przyjeżdża pani, ta, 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 ta. To też jest fajne, bo tak naprawdę to, że zagadują, to tak dodaje ducha, nie? I wszyscy, kiedy mówiłam, że z dwubiegunówką, to naprawdę podchodzili do tego z zaciekawieniem. Ja w zasadzie, no dobra, a czy może pani o tym powiedzieć więcej? Tam zależy pani, ty, no z kim tam akurat się pyknie. Tak. W zasadzie, no o czym to jest? Aha, to często jest tak, że ktoś mówi, o, a ja też mam kogoś z dwubiegunówką. Zawsze się okazuje, jak się z kimś rozmawia, prawie zawsze, że ktoś ma, nie wiem, szwagra, wujka, ciotki, brata, albo kolegę, albo koleżankę, zawsze gdzieś tam kogoś zna, gdzieś już tam coraz bardziej o tym słychać, nie? Że to nie jest tak już Ale nadal jest tak, że ludzie coś kojarzą, że gdzieś dzwoni, ale nie do końca wiedzą, w którym kościele. I w związku z tym, ale pytają, są zaciekawieni. To jest fajne, że nie są też wystraszeni, tylko po prostu ich to interesuje. I tutaj na przykład jak skończyłyśmy już ten wywiad, to z prowadzącymi chwilę też rozmawiałyśmy, że właśnie na ten temat można być dużo dłużej i kiedy oni się zapoznawali z materiałami na temat tego, w ogóle swoją drogą kosmos, nie? Że ci ludzie muszą o tych wszystkich rzeczach, o których będą rozmawiać, po kolei gdzieś tam doczytać, żeby mieć pojęcie w ogóle jakiekolwiek, o czym rozmawiają. Także szacun dla nich, bo myślę, że to jest wymagająca robota. I właśnie mówili, że dla nich to brzmi ciekawie taki temat. No to też tam chwilę rozmawiałyśmy o tym chadzie. Pan kamerzysta też zahaczył, typu o, że naprawdę coś tam. Także naprawdę bardzo fajnie. I myślę, że to jest super, że o tym chadzie się mówi. Kurde, ramionczko mi zjeżdża. Że o tym chadzie się mówi. I no.
Tak, taki dzień dzisiaj. Psychoedukacja idzie w świat, jest tego coraz więcej, jest dobrze. I cieszę się, że udaje mi się w takich momentach wypaść profesjonalnie, a jak się dla Was to nagrywam, to mogę momentami wyglądać nieprofesjonalnie. Chociaż właśnie też dostałam taki feedback niedawno od jednej z kobitek, że tak naprawdę jest mile zaskoczona, jak bardzo profesjonalnie potrafię wypaść, w sensie kiedy rozmawiam tak, jak prowadzę sesję, bo kiedy oglądałam moje filmiki, zwłaszcza te starsze, no to tam wyglądało to bardzo różnie. No wyglądało to bardzo różnie. I nawet teraz wygląda to bardzo różnie, ponieważ kiedy nagrywam wam filmiki, to próbuję pokazywać jakby zupełnie tak naturalnie i na żywo, jak wygląda moje samopoczucie w danej chwili. Bez oceniania tego, bez ubarwiania tego, bez retuszu, bez montaży. I uważam, że jakkolwiek montaże, różne inne rzeczy dają, jak to się ładnie mówi, profesjonalizmu dodają samemu filmikowi. Ale tu nie chodzi o profesjonalizm akurat w tym wypadku, tylko chodzi o szczery przekaz. Jakby co innego ten kanał ma robić. Więc pokazuję wam jakby nie tylko to, co jest od strony merytorycznej, nie przekazuję tylko strony merytorycznej, ale też to, jak to wygląda. Więc wychodzę z założenia, że jeżeli czuję się danego dnia podekscytowana bardzo, to mogę tę ekscytację po prostu wam pokazać. Bez cięcia, wyrzucania jakichś rzeczy, że jeżeli się zamotam, to to zamotanie może być widoczne, bo to też coś pokazuje, a nie na zasadzie ojojoj, ojoj, wytniemy, tego nie było. Można i tak. W sumie można i tak, tylko po prostu uważam, że nie jest to potrzebne do niczego. Natomiast tak na sesjach jestem bardzo profesjonalna i wiem, że to się potrafi może niektórym osobom kłócić albo gdzieś tam nie wyobrażać, że tak może być. Ale jeżeli jesteście ciekawi mojego poziomu profesjonalizmu, to Was po prostu zapraszam na konsultacje i coachingi, bo to jest no po prostu mój trochę inny świat. Praca to praca, a kanał to kanał. To są jakby dwie insze inszości. Dobra, bo już tu przegadałam strasznie. Dzisiaj ten filmik wyszedł mega długi. Dziękuję Wam, kochani, za to, że jesteście, za to, że mnie wspieracie. I jeżeli, mówię, ktoś znalazł ten filmik, w sensie z wywiadem, to możecie podlinkować. Jeżeli ja znajdę, to też Wam podlinkuję, żebyście mogli zobaczyć. Także jeżeli po jakimś czasie znajdziecie tam link na dole, możecie sprawdzać, czy będzie, no to znaczy, że ja znalazłam.
I zapraszam Was na moje media społecznościowe. Serdecznie polecam kurs o chadzie, który można zakupić z linku poniżej. Macie w opisie. Również polecam moje e-booki o emocjach, o relacjach, dlatego że to są tak naprawdę bardzo ważne rzeczy dla każdego chadowca. No i jeśli chcielibyście postawić mi wirtualną kawkę, to zapraszam na Buy Coffee Tu. I zapraszam Was też oczywiście, jeżeli przypadkowo ktoś jeszcze nie śledzi, na media społecznościowe Mai Herman, bo bardzo warto. Trzymajcie się, kochani, buziaki, pa pa!